Szanowni Państwo, 17 października moje liceum imienia Komisji Edukacji Narodowej w Końskim będzie obchodzić stulecie. Ale to, co mnie zmartwiło, to większość moich przyjaciół będzie na to stulecie przyjeżdżać z Krakowa, z Warszawy, z Łodzi, bo zdecydowali się wyjechać stąd. Nie, nie tak jak ja. Ja jestem tutaj, kolego, z Prawa i Sprawiedliwości. I to jest największa bolączka, żeby nasi, nie tylko młodzi, ale wszyscy ludzie, nie dużo zarabiali, nie dużo pracowali poza granicami, ale żeby dużo zarabiali i mądrze pracowali tutaj, w województwie świętokrzyskim. Tu się mówi o infrastrukturze, ale jeżeli, żeby dojechać do jakiegokolwiek innego miasta, Łódź, Warszawa, Kraków, trzeba 3-4 godziny, to jest nienormalne. I dlatego kiedyś, kiedy miałem tą szansę, którą mi daliście w Parlamencie Europejskim, lobbowałem za inwestycjami zagranicznymi i tworzeniem miejsc pracy.
Bardzo dziękujemy.
To był największy problem. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.